Drzewo, kura, krowa, tu się dom buduje.
Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Hej, cześć, witajcie, to wasz ulubiony youtuber ScoobyScoobinski. Dzisiaj jesteśmy w trzecim odcinku serii Parkour na serwerze N S S V. I P znacie. <clears throat> Więc yy, na tyle ze wstępu, daj lajka i suba, takiego lajka jest ciemno. A zaczynam i będziemy dzisiaj skakać. Siema. Dobra, to jest pierwsza mapa, którą przejdziemy. Tutaj Łosiek,
Ale którędy? By the way.
Łosiek nie umie, ale ja za pierwszym, pięć sekund mi to zajęło.
Już wiem!
Dobra, <laughs> lecimy z następną. Kolejna mapa, yy, więc lecimy.
A mnie od... Widzisz mnie?
No widzę.
No to dobrze. To jest trudne.
We, bo ty mi zasłaniasz, ja się wyłączę graczy.
Tak? To ja też wyłączę. Checkpoint.
<laughs> Zrobiłem checkpoint. Mapa nie rozpoczęta!
Jak zrobić
Jak nie rozpoczęta? Ciebie chyba coś... Ja sobie zrobię tak.
ten skok?
Czekaj, to jest dobra taktyka. Jeżeli nie grasz na czas.
A my nie gramy na czas. Zrobiłem! Easy!
Ja też.
Wiesz, wiesz ile, ile sekund zrobisz?
Easy. Nie wiem. Dobra, lecimy z następną mapą.
Ja,
Kolejna mapa, więc jedziemy. Kto szybciej zrobi, dawaj. Dobra.
ja nie potrafię na czas.
Dobra, ja w cztery sekundy zrobiłem.
Więc raczej proste.
A dobra, kolejna mapa, piętnastka tym razem. Y
Proste, proste.
dobra, Poni trzy, osiem, dziewięć, osiem możesz mówić. Kolejna mapa.
Ale... Opa!
Dawaj czterdziestkę jedynkę.
czterdzieści jeden koks. Pewnie wywalił jakoś. Sobie ze mnie żart robisz, tak? To czterdzieści jeden. A nie, to nie jest trudne. Chyba. Chyba.
Dobra, teraz tutaj pro problem jest w tym, że ja nie wiem, gdzie skoczyć.
No co jest? Tak? O, ja mam ciężki skok. To już wiem, gdzie dam checkpoint.
Dobra.
Teraz cofam i jestem point tego.
Nawet trzynastkę.
No poczekaj, ja chcę tam przejść.
Dobra, ja, Łosiek nadal się męczy z tamtą mapą, i, a, ale ja robię to, więc...
Utrudnione zadanie. Robię trzynastkę. Jest easy podobno. Podobno, bo jest jedna gwiazdka, dlatego oceniam. A my tego przypadkiem nie robiliśmy?
Nie, dzisiaj na pewno nie na nagrywkach.
A to możliwe, że przez...
I to było na tyle z tego odcinka, więc dzięki za oglądanie. Pierwszy link w opisie, do, ten link do pobrania Lunara, którego mamy tutaj.
A oni ci nie zauważyli.
Yy, będzie od, na, na ten temat odcinek, na temat Lunara i ogólnie dzięki za oglądanie jeszcze raz i siema!